No i najważniejsza rzecz, dla widzów Bartka 10% w dół na wszystkie usługi.
O kurde, słyszycie?
Na hasło BARTASS, tak?
10% rabatu. Kto przyjedzie?
Powie BARTASS, będzie 10% w dół na wszystko.
Widzicie. Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam kanał wszystkich widzów na moim kanale. Jestem w Nowym Mieście tutaj u kolegi Dominika.
Witam wszystkich.
Siema. Dominik prowadzi serwis, słuchajcie. Dominik, kosmetyka pojazdowa, słuchajcie.
Kosmetyka pojazdowa. Wszechpojęta, pranie tapicerek, polerowanie lakierów, powłoki ceramiczne, zabezpieczenia.
O. Słyszycie? Od razu powiem na dzień dobry, Nowe Miasto Lubawskie, Klonowa 11.
Pełen komplet.
I słuchajcie, jest opcja taka po prostu, że właśnie Dominik kiedyś się odezwał, że jak będę miał ochotę, to mogę podjechać właśnie. No i zobaczcie, <laughs> głównie mi zależy, tak jak widzicie, o, można się przyjrzeć, jak te kurde fotele, nie, wyglądają. To już jest masakra. Ogólnie miałem z kolegą, z sąsiadem już się dogadać, bo niedawno kupił <laughs> odkurzacz piorący. Mieliśmy to poprać, ale właśnie mi się przypomniało, mówię, kurczę, z Dominikiem kiedyś rozmawiałem, właśnie prowadzi autodetaling, tak dobrze mówię? I Dominik mówił, że właśnie takimi opcjami się zajmują. Także dzisiaj jest, słuchajcie, poniedziałek, jakże fajny poniedziałek <laughs> 13, słuchajcie, września.
<laughs> No 13.
Jutro jest...
Miejmy nadzieję, że nie będzie pechowy, ale raczej będzie dobrze.
Nie, no skąd? Najwyżej dzisiaj nic nie rób, weź się jutro. <laughs> Ja się śmieję, słuchajcie, jutro 14 i Dominik mówi, jak tutaj wszystko pójdzie tak jak się należy, to jutro przyjadę
<laughs> Idziemy patrzeć, co tam wyszło.
i zobaczycie co i jak.
Co tam się udało zdziałać z Audi.
No, także do później. No i siema kochani, dzień drugi, wtorek, 14 września.
Witamy. Września.
Jestem, słuchajcie kochani, po odbiór Audi u Dominika. Dominik jeszcze raz, autodetaling, tak?
Tak.
Klonowa, słuchajcie, Klonowa 11, Nowe Miasto Lubawskie.
Strefa detalu, można sobie wpisać tam na Facebooku.
Dokładnie, strefa detalu wpiszecie i będziecie mieli.
Będzie wszystko wiadomo.
Dokładnie. I teraz patrzcie na to. Ha! Się błyszczy skubana. Patrzcie, kurde, nowe auto. I najpierw tak jak z tyłu nagrywaliśmy kanapki, zobaczcie.
Tak, bo ty pokazywałeś, nie?
Aha. Ja pierdziu. Nowe kanapy, słuchajcie, nowy dywanik, nowe wyłożenie. Ja kręcę. Dużo, Dominik, było pracy przy niej?
Bagażnik było, no pracy było sporo, no bo trzeba było wyjąć fotele, a jeszcze montaż foteli w tym w Audi jest dramatyczny, nie?
Mhm. No właśnie.
Plastików pełno dookoła, których trzeba pościągać, podemontować, nie?
A.
Także trzeba się namachać.
Mhm.
U mnie na stronie będą zdjęcia na pewno tego samochodu.
A, masz zdjęcia. No i super.
Tak, będą przed i po, będzie zobaczyć, jak wyglądało przed, jak wyglądało przed i po, nie?
Także dasz mi link, ja dodam link pod filmem, pod materiałem i będziecie mogli sobie zobaczyć wszystko, jak tutaj Dominik działał przy samochodzie. A zobaczcie, jak pięknie, kurczę, jak umyty, jak Ha.
A z zewnątrz jest umyty i jest quick detailer położony na lakier, nie?
Mhm.
Tak jak w słońcu widać, masz dużo rys na tym lakierze, wiadomo, to też było go karetka lakera też przygotować, ale wiadomo, auto używane.
No. No już ma trochę, kurde, jednak lat, nie? Tak. Włącznik tylko jeszcze, wiesz, muszę od świateł wymienić, bo czasami nie łapię, nie załączę. Już się po prostu wyrobił, nie?
No i tam na tunelu, nie? Wada przycisków w Audi, tak samo to wycierane przyciski, nie?
Aha, tak.
No i na wszystkich tych klapkach od schowków wszędzie masz to, ta guma schodzi, nie?
Pościerane, dokładnie. No i przy drzwiach, nie? Przy uchwytach.
Tak samo w BM-kach było, w Audikach.
Mhm.
Wszystko Volkswageny.
Kurde. Ha.
Czyli jak? Podoba się czy nie?
No super, kurde, Dominik, jest baja. Jest świetna robota wykonana. Jak widzicie tutaj.
Bagażnik też masz ogarnięty.
A właśnie, o. Ja pierdzielę.
No sobie
Zobaczcie.
czyli to jest na tyle, co było wyciągnięte koło i te plastiki tu poczyszczone, wiadomo, nie?
Aha. Ja pierdzielę.
Tak to wygląda.
Nowe auto, kurde. <laughs> Gdyby nie ryski na lakierze jeszcze, to już zupełnie, nie? No ale.
Ale to też się da opanować.
Ta. Jest, kurde, baja. I tutaj widzicie, taka nowość doskoczyła, hak. To tam Marek Klimek mi założył, Marek to tam gdzieś tam się czai za bramą.
Lata, schował się, boi się kamery.
Tak, boi się kamery, nie ma oparcia na szkło, mówi. <laughs>
Tak jak ja wczoraj się spieszyłem, tak pan Marek dzisiaj ucieka.
Nie, tam się spieszyłeś. Dobra, Dominik, ja z tego miejsca bardzo serdecznie Ci dziękuję za ogrom pracy włożony przy aucie.
Również dziękuję.
Jestem naprawdę, kurczę, bardzo zadowolony. Jest...
Ja się cieszę, że właśnie się podoba, nie? Bo to jest właśnie najważniejsze, żeby klient był zadowolony, bo jak nie będzie zadowolony, no to
No kurczę, no słuchaj, jeżeli jest wszystko pikabela, no nie ma nawet pyłka, kurczę, kurzu, słuchajcie, nigdzie, no to co tu, kurczę, dużo jeszcze więcej chcieć. Nic nie mam żadnych więcej, kurde, Dominik, wymagań. Jest naprawdę super. Dobra, kogo byś chciał pozdrowić?
bardzo się cieszę. Wszystkich twoich widzów, wszystkich moich obserwujących na Facebooku, na Instagramie.
Mhm.
No i kogo? Nie wiem, narzeczoną moją, twoją żonę mogę pozdrowić.
O, narzeczoną. Jak narzeczona ma na imię?
<laughs> Wiktoria.
Wiktoria, serdecznie pozdrawiamy.
Wujka Pawła, który też się ogląda z DAF-a niebieskiego.
O, serdecznie pozdrawiam wujka Pawła. Tak, z Dafa Niebieskiego.
<laughs> Tak jest.
A gdzie śmiga?
Wiesz co, wujek tutaj jeździ w Brzoziu, nie?
Aha.
Oni też wożą kartony z Brodnicy, tak jak ja woziłem też, nie? Bo ja też jeździłem i też woziliśmy kartony przeważnie z tego, nie?
Mhm, mhm. A.
Potem ja jeździłem na cysternie, wujek przeszedł do innej firmy, ale dalej na kartonach. Pozdrawiam cię, Paweł.
Aha. No pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy pana Pawła. No i kochani, co? Link tutaj do Dominika, do serwisu będziecie mieli pod materiałem. Także kliknijcie sobie tam, jak wam się również Audi podoba, tak jak mnie. Dajcie lajka w górę.
A, no i najważniejsza rzecz, dla widzów Bartka 10% w dół na wszystkie usługi.
O kurde, słyszycie?
Na hasło BARTASS, tak?
10% rabatu. Kto przyjedzie?
Powie BARTASS, będzie 10% w dół na wszystko.
Widzicie? Także kurde, brać fury i przyjeżdżać do Dominika. Dobra, Dominik, ja z tego miejsca, czekaj, przejdę na tą stronę. O!
Dziękuję Ci bardzo za ogrom pracy i naprawdę, kurczę, jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Również dziękuję.
Jest super.
Mnie bardzo cieszy, że ty jesteś zadowolony i to jest największa nagroda, nie?
<laughs> Dobra, dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło. Hej. Siema. Dzisiaj już 20 września. Jestem już na wyjeździe, jestem już w trasie, jestem po zlocie maluszków w Łodzi. I słuchajcie, kochani, tak jak widzieliście, Audi jest pięknie, pięknie wypucowana w środeczku. Wygląda jak nowa i z tego miejsca właśnie chciałem Wam polecić. Jak widzicie, tutaj profesjonalna pielęgnacja pojazdów, strefa detalu, car detailing. Tutaj macie numer telefonu i również co przy Waszych autach może być wykonane, tak? No, także jeszcze co chciałem Wam powiedzieć, słuchajcie, Dominik nie zabiegał tu o żadną reklamę, żeby nie było. Słuchajcie, on mnie zaprosił zupełnie kompletnie incognito za, jak to powiedział, właśnie za zrzutki, które zorganizowałem, czy to na schronisko, czy dla domu dzieci, czy też za inne akcje, w które się włączałem. I on właśnie no, chciał mi również taki prezent zrobić właśnie z tym autem i on w ogóle o żadnej reklamy nie miał na myśli, ale ja powiedziałem, że kurczę, no ja na pewno nagłośnię, kurczę, jego warsztat, jego serwis i powiem Wam naprawdę, kurczę, jest robota fajnie zrobiona, także serdecznie pozdrawiam Dominik ciebie, jeszcze raz bardzo dziękuję za ogrom roboty włożony w mój samochód i również Wam serdecznie polecam, tak jak Dominik powiedział, słuchajcie, macie 10% rabatu, jak wjedziecie tam na serwis z hasłem, kodem promocyjnym, tak? Kodem promocyjnym BARTASS. No, także serdecznie polecam, a ja stoję sobie, słuchajcie, w Łodzi, czekam na załadunek, idzie im to, można powiedzieć, chyba gorzej nawet jak krew z nosa. O 13 miałem być ładowany, jest godzina 14:05. Do promu mam, słuchajcie, 363 km. Jak mi tu powiedzieli, będę najprędzej ładowany o 15. Będę najprędzej, słuchajcie, ładowany, 15. No więc do tego jeszcze powiedział, że tu będzie potrzeba od groma pasów zapinać, bo to takie, jak widzieliście, transformatory będę ładował. Dużo pasów do zapinania, także myślę godzina gdzieś 16:30 będę wyjeżdżał, także no już nie ma szans, abym na promo 21 zdążył dzisiaj, także.
Człowiek by chciał trochę szybciej, no ale musi się coś pokrochmalić, nie? No i w dodatku, żeby było ciekawiej, jak jutro rano wtedy będę płynął o 9, dopłynę o 21, a gdzieś w pobliżu Karlskrony mam rozładunek, czyli znowu całą noc jeszcze będę stał, nic nie ujadę. I tak to wygląda. Chciałoby się, kurde, trochę pojeździć i tak dalej, a no od samego poniedziałku już się zaczyna krochmalić. No, ale to tak już właśnie odbiegając od tematu, ale ja mówię jeszcze. Tutaj za pamięci macie numer telefonu do Dominika i jeżeli ktoś z Brodnicy, z Nowego Miasta czy też okolic ma niedaleko, serdecznie zapraszam i polecam. Także trzymajcie się ciepło, BARTASS się kłaniał. Jak Wam się autko w aucie podobało, like zostawcie i oczywiście kliknijcie tam tutaj u Dominika na stronie <clears throat> obserwacje. No i ja jeszcze tutaj na koniec Wam dodam takie fotki właśnie, które jeszcze miałem zrobione, które zrobiłem, wykonałem zaraz jak dojechałem pod dom. Także do usłyszku i w następnym, słuchajcie, w następnym materiale, materiale odniosę się do pewnego nagrania właśnie, które mi podesłaliście od tutaj byłego kierowcy, tak, który jeździł w naszej firmie. Ja się oczywiście jak najbardziej do tego odniosę. Dopiero wczoraj, czy przedwczoraj dopiero zobaczyłem właśnie wiadomości, że tam podesłaliście mi ten link, a wczoraj to odsłuchałem, także oczywiście się odezwę. Także do później, trzymajcie się ciepło, BARTASS się kłaniał, hej.